Kiedy miałem 9 lat, postanowiłem uciec z domu. Właśnie dostałem szlaban na cały miesiąc, bo grając w piłkę w domu rozbiłem ulubiony wazon mojej mamy. Po krzykach i płaczu przyszła kara. Żadnej telewizji, żadnych gier, żadnego roweru. W moim dziewięcioletnim mózgu to była niesprawiedliwość najwyższej rangi, więc poczekałem, aż zapadnie noc. Wziąłem plecak, spakowałem trzy ciastka, latarkę i mojego pluszowego dinozaura Reksia i wymknąłem się przez okno. Dotarłem na koniec naszej ulicy i zorientowałem się, że poza ciastkami nie miałem jedzenia i żadnego celu. Wtedy zobaczyłem altankę ogrodową pani Piotrowskiej. Nasza sąsiadka zawsze piekła ciasta i machała dzieciom, a jej szopa nigdy nie była zamknięta. Sprawdziłem drzwi, zaskrzypiały cicho i się otworzyły. W środku były narzędzia, stary leżak z poduszką i stos gazet ogrodniczych. Idealnie. Przez pierwsze dni altanka była moim królestwem. W ciągu dnia siedziałem cicho, czytałem gazety i jadłem ciastka, które zabrałem. Ale czwartego dnia wydarzyło się coś, co na chwilę zamroziło mi krew w żyłach. Byłem akurat w środku, zajadałem jedno z ostatnich ciastek, kiedy usłyszałem trzask rozbijanego szkła. Ktoś się włamał. Najpierw było słychać szeptanie dwóch mężczyzn. Potem jeden powiedział: sprawdź jeszcze szopę, może tam coś trzyma. Kroki zbliżały się, a kiedy drzwi zaczęły się uchylać, zrobiłem coś głupiego. Skoczyłem do stosu gazet i zakopałem się w nich jak kret. Serce waliło mi jak młot. Włamywacze tylko rzucili okiem do środka i całe szczęście mnie nie zauważyli. Ale pani Piotrowska miała kamery i już dzwoniła na policję. Kiedy funkcjonariusze wpadli do ogrodu, przy okazji znaleźli mnie w szopie zakopanego po uszy w zakurzonych gazetach. Teraz mam szlaban na rok zamiast miesiąca. Rodzice stwierdzili, że to kara edukacyjna.